Syna króla Armenii Aretina. Tego dnia, 13 grudnia w 1707 roku w Krakowie w kościele świętego Kazimierza ukazał się Jezus Miłosierny. Aretin miał potomka. Słyszał pan o Teresie Neumann z Königsreuth? Tej stygmatyczce z Bawarii? Nie słyszał pan.
Niestety nie.
To był ten Aretin, jego potomek, też więźniem Dachau w 1933 roku. On pisał właśnie o Teresie Neumann z Königsreuth, a Dachau to była rezydencja Teresy Kunegundy Sobieskiej i wnuka Sobieskiego, właśnie tego cesarza Klemensa, tego Karola VII. Ale to jest bardzo ważne, bo dusza Jana III Sobieskiego, z dnia widzenia takie karmelitanka Anna Maria Lindmeier, jest od 11 listopada 1703 roku w niebie. To była rocznica jego zwycięstwa pod Chocimiem. W dniu śmierci króla Polski Michała Korybuta Wiśniowieckiego, który też urodził się na zamku w Olesku, a był prawnukiem Zamojskiego. A Zamojski był kuzynem Żółkiewskiego. Także to są bardzo ważne rzeczy. Ja ostatnio byłam, ponieważ ten arcybiskup Neuhäusler, który przeżył Dachau, a do Dachau go dano do pojedynczej celi 11 lipca 1941 roku, a tego dnia w Hamburgu zamordowano go biskupa Płocka, Leona Wetmańskiego. On był 4,5 roku w pojedynczej celi w Dachau. I on zrobił ślub, jak był w tym więzieniu, że odnowi bazylikę świętego Piotra i Pawła przy Dachau, która założyła, <laughs> bo babcia świętej Jadwigi Śląskiej to była święta, znaczy święta nie, ale Jadwiga Wittelsbach z Dachau i jej babcia ufundowała właśnie tą bazylikę świętego Piotra i Pawła przy Dachau. I w 2017 roku pielgrzymowałam tymi drogami tych siedmiu klasztorów przy Dachau. No i, a teraz tam już pan nigdzie nie dojdzie, bo wszystko jest pozmieniane. I dlatego mówię, to są takie rzeczy, to są bardzo ważne rzeczy, bo mówię, Jan III Sobieski jest w niebie, jego mama, jej dusza jest też w niebie, bo Anna Maria Lindmeier, karmelitanka, mój tata o niej pisał, jak pisał o siostrze Faustynie. Słyszał pan o siostrze Faustynie Kowalskiej? Ja jestem oddana jej pod opiekę. Zanim przyszłam na świat, świętej Teresce, zanim przyszła na świat, i moje wnuki się nazywają Martę, jak święta Tereska, babcia mojego zięcia Francuza. Urodziła się tego samego dnia, co ja, w Polsce, 7 lutego, Jadwiga. I zanim moja córka poznała te mojego zięcia, to pomagałam obcym dzieciom w Gdańsku. Co się okazuje?
Dziadek tych dzieci i babcia mojego zięcia to jest rodzina. Także mówię, są pewne takie rzeczy, co my nie musimy rozumieć, ale to jest bardzo ważne właśnie, żeby akurat być w tym miejscu i to jest, że jest możliwość pamiątki po Sobieskim, bo ja to wszystko filmuję, bo to trzeba utrwalić. Ojej, jakie piękne. Marii Żółkiewskich, proszę. Nie, Trump. Niech pan zobaczy.
Ja wiem.
Jakie nazwiska.
Ja wiem.
Jeja. Panie Boże, Boże opatrzności serca Jezusowego, dziękuję Ci za tą łaskę. Dzięki Ci, Panie Boże. Jejku. No, Janie III Sobieski, mój dziadek o tobie pisał, a ty teraz nam pomagaj. Twoja mama też jest w niebie, bo mama Sobieskiego, która jest pochowana w kościele Trójcy Świętej w Krakowie, ona jest w niebie od 29 lutego 1704 roku. A ona wysłała karmelitanki bose do Lwowa. Jedną z nich była Marianna Marchocka, karmelitanka bosa, której ciało jest zachowane, niezwykła mistyczka, zachowane jest w Krakowie. A druga była Klara Wittelsbach, kuzynka dwóch polskich królowych. Jezu, ufam Tobie, Panie Boże, dzięki Ci. Ach. No, Ty nasz kochany arcybiskupie Majdański, dziękuję Ci. Jezu, ufam Tobie.